Musimy zastąpić lidera drużyny i każdy musi dać z siebie tyle, ile może, tyle, ile jest w stanie w danym dniu i starałem się to zrobić. No też nastawiałem się trochę po wczorajszym oglądaniu SEC-u w Bydgoszczy, po nieszczęsnym tym upadku Przemka, że mogę dzisiaj mieć dużo biegów i byłem przygotowany na to, mój team był przygotowany na to, więc też dziękuję moim mechanikom za ciężką pracę, bo gdzieś tam do połowy zawodów, no to co chwilę jechałem i gdzieś nawet ciężko było do namysłu, co konkretnego gdzieś tam zrobić w sprzęcie. Wiadomo, po każdym biegu lekkie korekty wprowadzaliśmy, ale też nie chciałem za dużo psuć, bo czułem, że po prostu gdzieś mam ten sprzęt dobry, tylko kwestia go wykorzystania i na starcie, i gdzieś tam na dystansie.
Trzeci motor, to można powiedzieć, to był drugi motor, nie? Nie. To nie było tak, że jechałem na trzech motorach, nie? Także po prostu po pierwszym biegu zdecydowałem, ta jednostka, którą na początku uważałem, że ona będzie dobra na ten tor i byłem przygotowany jechać na niej całe zawody, no po prostu zawiodła mnie już w pierwszym biegu na tyle, że od razu zdecydowałem się odstawić ją na bok, a drugi motor, który stał tutaj w parkingu, to był taki bardzo podobny, jak powiedziałem, że zacząłem na tym motorze, który uważałem, że będzie dobry tutaj. Ta druga jednostka była rezerwowa, która w parku maszyn była, ani Parc Fermé, była bardzo podobna i dlatego zdecydowałem wyciągnąć trzeci motor z Parc Fermé, który był radykalnie inna charakterystyka tego silnika. I powiedziałby, że dobrze zrobiłem, ale potem mi uciekło, nie? Coś uciekło, musiałem robić jakieś małe korekty, co robiłem, nie? Tylko że mi się wydaje, że po prostu poszedłem w inną stronę.